Dzień dobry, Maciej Kowalina, T V jedenaście. Za nami, za nami już prawie miesiąc nauki. Jak nam minął? Na pewno pracowicie. Nasi szkolni lekkoatleci pod czujnym okiem pana Łukasza Kosieradzkiego i pana Łukasza Litwiniuka już od początku roku szkolnego zanotowali liczne sukcesy. ósmego września wzięli udział w małym memoriale imienia Henryka Guta. Reprezentacja naszej szkoły wywalczyła wiele medali. Cztery złote, dziesięć srebrnych i pięć brązowych. Zawdzięczamy je Janowi Skwierczyńskiemu z klasy trzeciej B, Damianowi Lipińskiemu z klasy czwartej B, Gabrieli Mościckiej, Wiktorii Niedziółce, Emilii Rytel, Blance Replińskiej, Kacprowi Krasowskiemu, Aleksowi Jagiełło z klasy piątej D, Nikodemowi Lewandowskiemu z klasy szóstej B, Mai Chromińskiej, Lidii Dmowskiej, Elizie Domańskiej, Julii Fiuk, Szymonowi Pszczółkowskiemu z klasy szóstej D oraz Alicji Pawlusiewicz, Karolinie Szczepańskiej, Nikoli Gorzkowskiej, Natalii Kowal, Michalinie Cichy, Laurze Huber z klasy siódmej C. Nasi uczniowie pod opieką pana Łukasza Kosieradzkiego odnieśli też wiele sukcesów podczas inauguracji jesiennej edycji czwartków lekkoatletycznych, która odbyła się piętnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na stadionie lekkoatletycznym w Siedlcach. piętnastego września w naszej szkole obchodziliśmy Dzień Kropki. Jak co roku pani Ewa Radzikowska przygotowała tablicę, na, na tle której można było sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie. Podczas lekcji języka angielskiego uczniowie klas czwartych, piątej i szóstej zapoznali się z historią Waszti, a następnie stworzyli prace plastyczne z kropką w roli głównej. Każda kropka umieszczona na klasowym drzewku to symbol ich zdolności i umiejętności. W dniach dwunastego szesnastego września w naszej szkole odbyła się kampania informacyjna w ramach projektu Tydzień dla profilaktyki chorób zakaźnych. Uczniowie naszej szkoły mieli możliwość wysłuchania prelekcji przeprowadzonej przez panią pielęgniarkę z naszej szkoły dotyczącej chorób zakaźnych takich jak odra, ospa, wścieklizna, grypa, koronawirus i inne. Podczas godzin wychowawczych uczniowie oglądali filmy i prezentacje związane z tą tematyką. W świetlicy szkolnej został przeprowadzony cykl zajęć pod hasłem Więcej wiem, mniej choruję. Ponadto w holu szkoły został stworzony korytarz zdrowia, mający na celu dokładniejsze zobrazowanie i zaznajomienie całej społeczności szkolnej z tym niezwykle ważnym tematem. dziewiętnastego września obchodziliśmy Światowy Dzień Emotikona. Czy wiecie, że pierwszy emotikon został użyty dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku? Obecnie jest ich około osiemset czterdzieści pięć. W naszej szkole świętowały ten dzień między innymi klasy szósta D i czwarta B pod opieką pani Katarzyny Kostel i pani Agnieszki Balas.
dwudziestego drugiego września w Centrum Kultury i Sztuki w Siedlcach odbyła się konferencja Widzę, Rozmawiam, Reaguję pod patronatem prezydenta miasta Siedlce, której współorganizatorem jest nasza szkoła.
Witam. dwudziestego drugiego września od godziny dziewiątej rozpoczęła się konferencja. Konferencja była początkiem, rozpoczęciem naszej kampanii społecznej. Widzę, rozmawiam, reaguję. A w tym roku planujemy następujące działania. Na pewno warsztaty edukacyjne dla dzieci z klas jeden trzy, które nazywamy warsztatami pod chmurką. Będą najczęściej one na terenie szkoły, ale na dworze, tak jak właśnie w nazwie pod chmurką. Na temat będą jak wyrwać dzieci z życia online do życia offline. Kolejno będ-, kolejne będą warsztaty też edukacyjne z serii Bezpieczne Miasto Siedlce dla klas jeden osiem i będą odbywały się w szkołach. Również będą warsztaty dla klas jeszcze jeden trzy, które odbędą się w Urzędzie Miasta. Będą również dwa konkursy. Konkurs plastyczny, to powinno może Was zainteresować. Konkurs plastyczny, jak budować moje bezpieczne Siedlce. To będzie dla klas jeden cztery. I konkurs na scenkę teatralną, czyli terapia teatrem. No, będzie polegało na zrobieniu przez młodzież scenki, no i później e, profilaktycznej oczywiście, i później ukazaniu tej scenki. No i jeszcze e, zamierzamy zrealizować dwie debaty. Jedna debata dla młodzieży e, szkół ponadgimnazjalnych, a druga debata dla nauczycieli, rodziców oraz instytucji współdziałających właśnie i współpracujących, pomagających rodzinom. No i oczywiście w czerwcu zapraszamy na rodziców na kolejną konferencję. To by było na tyle. Żegnam się, pa.
Jedenastka w tym roku przystąpiła do ogólnopolskiego projektu edukacyjno-społecznego pod tytułem Każdy inny, wszyscy równi. Jego celem jest uwrażliwienie na obecność i potrzeby osób ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, rozwijanie empatii oraz tolerancji, a także likwidowanie uprzedzeń wobec osób z niepełnosprawnościami. Kolejną nowością jest udział w rządowym programie Laboratoria Przyszłości. W ramach programu szkoła otrzymała urządzenia o wartości około stu osiemdziesięciu tysięcy sześciuset złotych. Odbyły się już pierwsze zajęcia z wykorzystaniem dostarczonego sprzętu. Uczniowie z klasy piątej C poznawali na lekcji biologii mikroświat za pomocą mikroskopu cyfrowego. Zajęcia prowadziła pani Joanna Celińska.
Przed nami ważne wydarzenie. Wybory przewodniczącego samorządu uczniowskiego. Kandydatami są uczniowie klas ósmych. Martyna Matłacz z klasy ósmej B oraz Krzysztof Drzewiecki z klasy ósmej A. W ubiegłym tygodniu mogliśmy poznać ich pomysły, które mają podnieść jakość funkcjonowania naszej szkoły. W ogłoszeniach szkolnych i na facebookowej stronie szkoły znajduje się też link do strony, gdzie możemy wpisywać pytania do kandydatów. Odpowiedzą na nie podczas debaty wyborczej.
Przed nami debata kandydatów na przewodniczącego samorządu uczniowskiego. Odbędzie się ona we wtorek przy sali numer czterdzieści na trzecim piętrze o godzinie ósmej pięćdziesiąt. Zapraszam na nią wszystkich, którzy chcieliby wysłuchać pomysłów kandydatów na działania szkoły lub zadać im pytanie.
To tyle w dzisiejszych wiadomościach. Dziękuję za uwagę.